Klaudia stępuje dzisiaj na Cieszynie. Przywitaj się.
Cześć wszystkim.
No.
Mnie nie słychać, ale co?
Może będzie cię słychać. Mnie słychać najbardziej, więc staram się mówić cicho. <laughs> Bo tam to tak strasznie słychać. Albo jakbym do ciebie tam krzyczała, to by było masakra. Więc Klaudia jest dzisiaj na Cieszynie, będzie skakać i będzie pięknie i tak. Ej, no właśnie, to jest trening przed kolejnymi zawodami. Zawody są 20, to był pierwszy? Tak, 21, czyli w kolejną niedzielę. Tak. Czy, no właśnie.
Za 6 dni.
No. Tak, za 6 dni. Bo teraz mamy poniedziałek. No <laughs> właśnie, trzeba było się upewnić.
I w czwartek konie jadą do stajni, gdzie odbywają się zawody i w czwartek i środę w czwartek i piątek mają trening, w sobotę mają wolne i koniec.
I pięknie. Klaudia właśnie kusuje. Po całej pięknej przemowie trzeba już się wziąć do roboty. No, oczywiście w międzyczasie zapraszamy do lajkowania i subskrybowania i pisania komentarzy. Możecie również pisać, jeżeli macie jakieś sugestie na filmiki. O, też. Klaudia właśnie będzie galopować. No.
Jedzie trener!
O, trener jedzie.
A nie, jednak nie.
Nie. <laughs> To co mnie robisz, wiajo?
Bo
No właśnie, czekamy na trenera, żeby rozpocząć skoki. No.
No bo
Klaudia... Tak?
to jest jednak mój koń i ja mogę z nim robić kiedy jeździć, kiedy chcę, ale skoki to muszę pod okiem, nie?
No właśnie. Jeżeli było cię słuchać, to fajnie, jeżeli nie, no to no.
Okej.
Klaudia jest po zmianie kierunku, i galopuje i ćwiczy coś tam. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Klaudia, daj jakiś pomysł. Daj jakiś pomysł, bo nie wiem, jak to nazwać, co ćwiczysz.
A to jest nauka konia, galopowania sygnały ciechem czoło, zaufania do prawa.
Nie powtórzę tego, mam nadzieję, że cię słyszeli. <laughs> O, uczy Cieszyna reagować na sygnały ten takie ten. Pięknie. Klaudia właśnie skoczy sobie dronem przeszkódkę na rozprężenie z kusa. I drugi skok. Klaudia właśnie sobie skoczy okser. Zaczyna padać. Idziemy. Ponowna próba. Trochę podwyższony i Klaudia skacze go z drugiej strony. Oczywiście, że dasz. Uwaga. A nie mówię?
Tak trochę jakby pada. I Klaudia już poszła, bo zaczęło padać, a ja go wstępuję. Nie doczekaliśmy się trenera. Na razie. Przyjedzie za godzinę, to znowu wsiądziemy. Ale pada. Strasznie pada. Znaczy nie aż tak źle, tylko trochę zmoczyło podłoże, jest w sumie lepiej, bo przynajmniej nie będzie tak się kurzyć. Zaraz przestanie. Tylko kropi. I trochę wieje. No i przed chwilą grzmiało. Ale co tam? Czegoś się nie robię dla treningu, nie? Do przyjazdu na zawody. No i super, Klaudia sobie poszła. <clears throat> Minęło 5 minut i już nie pada. Mówiłam, że tak będzie. No ale tak trochę nie wyszło. To jest godzina 18:43, a Klaudia wyszła 39. No, brawo. Już nie pada. Super. A więc prawdopodobnie nie będzie filmików z wyższych skoków, a dziś będziemy dosyć wysoko skakać. Tutaj, gdzie jest ta ostatnia kłódka. Tutaj taka wysoka. Ona ma chyba metr około 15-20. No. Jedyny minus tego, że jest wiatr, ale strasznie ciepły wiatr. Ale dość mocny. Kurczę, przed chwilą grzmiało i duża kłódeczka ale to lać porządnie. A my się Cieszynem jedziemy sobie ładnie. A my wstępujemy, jesteśmy po skokach. Uciekł ma już na pierśnik i skoczyliśmy tam właśnie. Dość wysoko. 1,20 m. Jakoś tak. Wstępujemy. Trening przed zawodami był bardzo udany. No. Ciechu bardzo ładnie przejechał parkour. Żadnej zrzutki nie zrobił. I ogólnie ładnie się spisał.